E, Siemanko, e, z tej strony e, Patio-LogyHD, jest ze mną także e, mój przyjaciel Compman, przywitaj się.
Siema.
E, Tak więc e, witam was e, w grze Sanctum. E, Na moim kanale jest to pierwszy odcinek, e, na kanale od Compmana jest to już e, drugi, bodajże tak?
Tak.
O, tak. Jeżeli ktoś nie wie o czym, na czym polega ta gra, tak więc mamy tu takie stworki, które wyglądają jak e, e, pedały i tak dalej i p t. E, No i oni tutaj sobie idą i muszą...
Musisz, musisz mieć bar bardzo śmie śmieszne, no, wyobrażenie pedała.
<laughs> No takie stworki chodzą e, i tam jest takie jądro nasze, które musimy bronić e, przed tymi pod...
Musimy bronić swoje jądro przed pedałami.
No właśnie. I, i, i bardzo dobrze to powiedziałeś. E, tak więc tutaj mamy takie jakby e, krateczki, na których możemy ustawiać e, nasze wieże. Znaczy pierw musimy segmenty blokowe ustawić na tym nasze wieże, potem je ulepszamy. E, I jest tak, taki, taka fajn, fajny myk, że możemy także e, e, strzelać do nich z własnych e, e, broni. Tak więc e, my zaczniemy tutaj robić już e, segmenty.
A się ro rozejrzę po mapce, może jakiś ukryty achievek.
A to weź znajdź, ja może zacznę tutaj. E, to na razie same segmenty, tak?
No, zrób taki wężyk po prostu.
Okej, to budujemy tutaj e, jednym przyciskiem tej lewej myszki, znaczy le-, lewym przyciskiem myszki.
Le przyciskiem lewej myszki.
Kurde, źle, sprzedaj.
Do celowania snajperką używamy prawej myszki.
<laughs> Okej, teraz tutaj e, zamykamy, to robimy taki slalom, jak e, tutaj nasz Compman powiedział.
Welcome to Elysion one.
E, jest też druga część Sanctuma, podobno e, wygląda inaczej niż ta.
No, mam ją i może po zakończeniu jedynki no, nagram, a jak dobrze pójdzie, to nawet z maką.
No, może wygram.
Albo raczej jak źle pójdzie. <laughs>
<laughs> No zobaczymy, bo ja tej akurat gry nie mam, a e, mamy tylko jedynki. Tutaj e, moim sponsorem był oczywiście e, Compman, za co mu wszyscy dziękujemy.
Siema. Jestem jego sponsorem.
Chociaż gra kosztowała e, parę centów,
Euro. Dokładnie jeden. Albo, albo dziesięć dziewięć centów.
no to jedno euro, tak więc, no właśnie, czyli no powiedzmy, że cztery złote. Tak więc e, dziękujemy e, Compmanowi.
Oddajesz mi w naturze pedale.
Chyba nie. Chyba ty.
Chyba ta. Chyba, chyba mnie. Swoją drogą gramy na mapie Most, to jest to druga mapa.
Tak więc e, dam wam linka w opisie e, do pierwszego odcinka, który jest na kanale od Compmana. Wtedy, kiedy to nagrywaliśmy, nie miałem swojego e, e, mikrofonu, który e, używam obecnie, tak więc...
I nierozgarniętą myszkę i...
I tak, i wszystko było takie e, do dupy, za przeproszeniem, a teraz mam wszystko nowe.
Czyli to, to zwykle stop.
Nawet sobie przyjaciela odświeżyłem. Przed chwilą był pod prysznicem.
<laughs>
Wysłałem go. <laughs>
Ty, są latające teraz.
Jak latające?
Pelotki trzeba budować. Widzisz to z prawej na dole?
Aha, to tu. Nie, bo tak otwieram mapę i tam są takie trzy stworki na, na czerwono. Myślałem, że takie te... E, te idą takie, e, wiesz, potężne te tanki.
Nie, tam po, to po prostu pokazuje, z której strony wychodzą.
Zbudowałeś te jakieś tam wieże?
E, Z przodu profanatory i dwie wieżyczki przeciwlotnicze.
Dobra.
Bo myślę, żeby z przodu zbudować profanatory, bo mają duży zasięg i duży damage.
E, tak więc e, za pomocą przycisku Tab mamy całą myszkę, tutaj możemy się e, teleportować do tych tutaj e, żółtych o, e, znaczników.
Tak, mamy całą myszkę za pomocą taba.
E, e, tak.
Ogarnij się z tą myszką. <laughs>
Jaką myszką?
Po, po, powiedziałeś, że e, za pomocą przycisku tab mamy całą myszkę.
E, całą mapę, sorry, <laughs> kurwa. Ja pierdzielę. Dobra.
E, Dorzuć jakąś pelotkę z tyłu jeszcze, albo upgrade'uj jakoś.
Wiesz co? Może jebnę tutaj, czekaj, gdzie to jest przeciwlotnicza?
Z, z tyłu je ustaw.
Tutaj dam.
Nie ma, nie ma sensu, z przodu tu byśmy ustawili raczej coś, co będzie robić damage, ale...
Dobra, to sprzedam.
Teraz trochę w plecy. A to chyba z sześć.
Dobra.
A teraz on sobie, raczej się nie dorzucę wystarczająco.
Nie, nie dorzucisz się, dobra. E, tak więc chodźmy na sam początek tutaj e, naszej mapy. Ja sobie dam Enter, jestem gotowy.
Też...
I okej, teraz murzyny będą tędy szli. Aha!
Też nie lata. Tego...
Teraz są te latające, zapomniałem. Hej, gdzie są te geje?
Nie wiem, latające właśnie to, już widać je.
Tam są.
Latające zawsze tak długo wylatują. Pierwsza fala to ładnie schodzą.
Okej, ja biorę tych z prawej strony. Ach, jestem snajperem. Bierz tych z lewej, dobra?
No. No scope.
Dobra, trafiłem!
Wychodzi ich więcej z lewej.
Dobra, dobiję tutaj tych e, wszystkich. E, w prawym górnym e, rogu mamy D P S, jest to jaki damage zadajemy, tak?
Tak, yy, damage na sekundę.
E, tutaj Compman ma lepszy, bo tutaj... To zależy chyba, nie?
No wiesz, nim szybciej...
Czemu ja mam dziewięć?
Nim, nim szybciej strzelasz i bardziej po critach.
Patrz, jedenaście miałem.
Przypadkiem. Ja też mam jedenaście. Wieżyczki się włączają do rozgrywki.
Okej. Kurde, strzelił... Zniszczyli to, co ten chciałem. Dobra, koniec. Tak więc następna...
No.
E, kto miał najlepszy D P S?
To są wytankowane dziadostwa.
D P S mistrz Compman, no tak więc gratuluję. E, e, Gatlingi tutaj będą?
Jestem wielki mistrz, Mateusz pierwszy Kompan. Tak, myślę, żeby ustawiać na rogach pioruny, a pomiędzy tym wszystkim gatlingi.
A z przodu tak klasycznie dla mnie profanatory.
Wiesz co? Ja zrobię tak, że ulepszę te tutaj e, gatlingi, żeby miały taki lepszy damage. E, ulepsz. Dobra, wiesz co? Zrobię tak, że ulepszę tutaj jeszcze e, z dwa, zostało mi dwanaście. E, tepnę się tutaj do ciebie, do góry. No do góry, hop.
W sumie jakiegoś, jakiegoś Gatlinga z tyłu jeszcze można postawić.
Wiesz co?
Dobra, już nie mamy hajsu.
Dobra, ja daję enter.
Ja też.
E, nie wiem, schodzimy na dół.
Nie wiem, ja sobie posnajpię. Jak się wychylą. Dobra, tam, tam z przodu coś wystawało.
Dostał już raz.
Z prawej widzę pasek H P. O, zerwał.
Dobra, jeszcze raz dostał.
Z lewej też pasek. Już ca-, cały wylazł.
Dobra, dostał.
Wydaje mi się, że ten z prawej wyjdzie, y, jako pierwszy tak najszybciej.
No tak, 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 ja go atakuję akurat.
Dobra, trochę akcji więcej.
Okej, tak więc teraz naszego shotguna.
Naszego shitguna.
Shotgun. <laughs>
W pewnym poziomie nawet pasuje nazwa.
Okej, zniszczyliśmy.
Czy w sensie po-, poziomie
I teraz został jeszcze ostatni, tak? Nie, dwóch ostatni. Ostatni.
no, wlazłeś mi celowo.
Ło! Koniec. Tak więc największy D P S kto miał? Kurde!
<laughs> I przyzwyczajaj się, kmiocie.
E, teraz są kurde te latające, update'ujemy te pelotki.
Ale to delikatnie myślę, żeby je upgrade'nąć.
Nie marudź. Ja je e, upgrade'uję.
Upgrade obrzyna.
E, no właśnie, pierw e, zrobimy, że możemy też bronię upgrade'ować. M, e, od razu wam mówię, tutaj e, podsuniemy to, tak.
No to jest ta rzecz, która mnie najbardziej boli w drugiej części, bo tam się nie da.
Dobra. Wiesz co? Weź mi tutaj dołóż, ulepszymy tą jedną i żeby potem mieć święty spokój. Tak więc e, ja się jeszcze tutaj tepnę e, do góry.
No dobra. To dorzucę gatlingi.
Dobra. E, wezmę sobie snajperkę, ja już jestem gotowy. Dobra, ja biorę tych z prawej może. Znaczy zobaczymy, skąd płyną. Dobra, idą środkiem. Tylko one są te, one takie, że, e, że one, że wygląda, jakby były lagi.
Zawsze one zewsząd są.
Kurde, nie umiem trafić nic. <laughs> Widać, że kompan jest przyzwyczajony do, do gier e, na lagach.
<laughs> A się grało trochę w Call of Duty.
Wiesz co, nie, nie, ja nie umiem trafić ze snajperki. Jest, trafiłem!
Szedł.
Jak to nie trafiłem?
Ja się ruszył.
Dobra, napieprzę tak.
Dobra, bywa. Dobra, shotgun też nie był najlepszym pomysłem.
Kurde, nie umiem, stary, nie umiem.
<laughs> To trzeba się naumieć.
Kurde!
Dobra, to teraz będą padać jak muchy. W sumie dosłownie.
Dobra, atakujemy z shotguna. Tutaj będę mieć najmniejszy damage, bo oczywiście mam pecha i nie umiem trafiać w to gówno.
To trzeba się naumieć. Ty, jak ty, jak ty inaczej hajsy z YouTube'a zdobędziesz?
Przeszło coś. Nie wiem, no to dopiero się uczy, no. Koniec chyba, nie?
No to właśnie było ostatnie.
Dobra, tutaj Common będzie mieć lepszy D P S, dwadzieścia siedem, ja miałem niestety słabszy.
Pośmierć, pośmiertnie macha skrzydełkami.
<laughs> Wiesz co, ja tak mówię, że ja sobie ulepszę obrzyna jeszcze.
A ja już mam na trzecim poziomie.
Co?
Cześć. To już wcześniej sobie upgrade'owałem do trzeciego. E, teraz te, te małe, te mniejsze tanki.
Ja tutaj ulepszę.
Dorzucam pole spowalniające. Weź slow-mo.
Kurde, ale, ale mnie spowolniło. <laughs> Nie dość, że spowalnia potworki, to jeszcze nas spowalnia, tak więc...
No, już zauważyłem to wcześniej.
Tak symfoniczne, erotycznie. Dobra, jestem gotowy.
Czekaj. Wiesz co, wejdź jeszcze do tego żółtego tutaj.
Jakiego żółtego?
Tutaj, gdzie stoję.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Nie widzisz mnie?
No dawaj, no widzę.
No złaź. Ten żółtek jest wyupgrade'owany.
Ja pierdzielę, nawet muzyka się z...
Bo ten, bo on jest na trzecim poziomie, reszta jest na pierwszym.
<laughs>
Muzyka się z, z, zmienia już na pierwszym poziomie, ale na trzecie to jest...
I...
Mordora chyba można to
Dobra, ja, ja już jestem gotowy, wiesz?
można to razem do szóstego poziomu chyba ten ulepszyć.
Masakra. Dobra, dawaj, startuj.
Chwilę. Yy, dobra.
Lecą.
Um. Atak klonów. Czarnych klonów.
Kurde.
W sumie ta gra jest odrobinkę rasistowska. Zobacz, że wszystko co po naszej stronie jest białe, a po ich czarne. Powinienem to grać częściej.
<laughs> Slow motion.
A! A! A!
Gwałcą cię?
No.
To już zbior zbiorowy...
No patrz, jak biegną na mnie, no patrz! No, chodźcie, yy, moje pedałki. Kurde, do góry mnie wyjebało.
Zgwałcony przez czarnego. <laughs>
Koniec. Oczywiście kto naj...
Cztery stówki.
No. Ja so...
Dobra, upgrade do shotguna.
Okej, upgrade'ik tutaj. Teraz będą... To takie głupie.
To jest, to jest. To, jest, to, to są bardzo inteligentne. <laughs>
Dobra, ja już jestem gotowy.
A jak wyjdę?
I gotowy.
A. Dobra, tepnie mnie.
Co zrobiłeś? Ty, patrz, tam jest jakiś frajer.
Hech.
Ej, czemu mi tepło?
Bo nie możesz podejść do frajera.
Może da się go zestrzelić?
Nie wiem, ale to trzeba by później raczej testować.
No rób coś!
Ale dorzuć się. Ej, a nie, dobra. Do tego się dorzuć. Dobra. Dobra, jedziemy dalej. No już widać, wychodzą.
Potem by jakie... Już, już słyszałem w komentarzach. Boże, co za celność. Kurwa, ja to mam podwójne przybliżenie.
Ten gość jakoś nie zwraca uwagi na moje pociski.
A!
A to oczywiście nie zwracają uwagi na to, że do nich strzelam.
O nie, to są te małe gówna.
No tak, przeciwnicy dzielą się tutaj na małe gówna, na duże gówna, na średnie gówna. No i na...
No i na Compmana.
No niestety na ciebie.
Boże, jak to wygląda, ludzie! A! <laughs> Damn it. Te stary, bo tutaj z tyłu nie mamy żadnych ten broni.
No, może trzeba było jednak upgrade'nąć troszkę. Co jest?
Powiedz wszystko.
E, nie bardzo?
O fuck!
Ale powiem ci, że z ubojnika ładnie schodzą. Trzeba by go upgrade'nąć troszkę.
Schodź, schodź, schodź.
Chociaż shotgun też ostro bije.
Dobra, perfekcyjnie. Kto miał najwięcej D P S-u? Ty, jak znam życie. No kurde.
<laughs> Gin.
Ale wiecie, on gra lepiej ode mnie, bo ja taki...
We wszystko.
Update'ujemy coś czy bronię?
Eee, wiesz co, yy, dorzucę trochę wieżyczek do tyłu.
Dobra. Dobra. Wiesz co, wiesz co zrobimy?
Teleporter. Nie.
To ci powiem.
No czekam.
Zbudujmy wszędzie może ten Gatlingi.
Nie wszędzie. W sumie teraz już wszędzie z grubsza można.
Dopóki mam hajs.
Eee, mamy tyle hajsu, że wszędzie można to dobudować.
No właśnie. Tak więc...
Ej, czekaj, w sumie, w sumie na koniec to może jeszcze profanatory może.
No to ten, no to to możesz zbudować. Ja tutaj na razie... Aha, dobra. Serio?
Co?
Ja za... nie, nie widziałem, że tu są przeciwlotnicze, ja je ulepszyłem i straciłem cały hajs.
<laughs>
Kurde!
Dobra, jeszcze ulepszę snajperkę. I te gatlingi z przodu, bo...
Albo też chcę ulepszę snajperkę. Okej. I am ready! Czekaj, która to jest, która to jest fala?
Ten gatling był smutny i niewyupgrade'owany.
Która to jest fala? Szósta.
Eee, teraz szósta. A, to i tak nieźle.
Dobra. Chociaż wiesz co? Mamy siedemnaście minut odcinka i byśmy zrobili tak, żebyśmy podzielili po prostu tę falę na, pół, na połowę.
E. Dobra. No to...
No, tak więc e, zakończymy teraz e, pierwszą część. Tak więc e, na drugą część sobie musicie troszkę poczekać. E, e, my ten wstawimy te filmiki e, w jeden dzień, e, ten sam, żeby potem nie było.
Gincie.
Tak więc e, mam nadzieję, że odcinek się podobał. E, jeżeli gra wam się podoba, dajcie e, nam e, oczywiście lajka w górę, zasubskrybujcie, no i komentujcie.
A jeśli y, ten, y, nie podobało się y, to wam, wam to jak y, Maka gra, oczywiście chodźcie do mnie, bo idzie mi o wiele lepiej we wszystko, więc...
Ja, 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 ja. E, tylko że przypominam, że Compman e, wrzuca filmiki co pół roku, a ja e, codziennie, tak więc...
O, tam wrzuciłem ostatnio.
<laughs> Dobra, żeby nie przedłużać...
Wczoraj bodajże, a drugi mam zrenderowany już.
No tak, bo to Sanctum, no to nagraliśmy i podzieliłeś na dwa, więc wrzuciłeś, no to się nie dziwię, ale była półroczna przerwa. Tak więc, e, żeby nie przedłużać...
A ty ile, a, a ty jak długie przerwy robisz?
Nie marudź!
<laughs>
Parugodzinne!
Tak, od kiedy? Od przedwczoraj?
No.
A wcześniej?
No wcześniej to było parę miesięcy, no.
No, widzisz.
Tylko że ja zacząłem od nowa teraz wszystko, tak więc dobra. E, nie przedłużajmy, bo już jest dziewiętnaście minut. E, no, pożegnaliśmy się, tak więc papa. Pa.
E, to by się mówią papa.
Teletubisie mówią papa. Pa.